Odkrywca Historii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów kropka p l zapraszają na film. Witam Was serdecznie na kanale Odkrywca Historii. Witam Was w dzisiejszej przygodzie. Jedziemy na Wilczy Szaniec, wejdziemy do byłej kwatery Hitlera, wejdziemy do tego bunkra, ale nie tylko tego, też innych w całym kompleksie Wilczy Szaniec. Jak również też poprowadzimy poszukiwania, poszukiwania z wykrywaczem metali. Wykrywacze spakowane, lampki przygotowane, no bo będzie tam na pewno ciemno, strasznie ponuro i wilgotno, także lampka musi być. Zbiornik do pełna przytankowany.
Dobry humorek pod pachę i ruszamy w drogę.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na budowę kwatery głównej, czyli Wilczego Szańca, wybrano miejsce w kompleksie leśnym w okolicach miejscowości Gierłoż, leżącej na Mazurach. Było to idealne miejsce spełniające wszystkie warunki, które zapewniały Adolfowi Hitlerowi i jego najbliższym współpracownikom bezpieczeństwo, ale też pozwalało na sprawne kierowanie działaniami na froncie wschodnim. Prace budowlane Wilczego Szańca rozpoczęto w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Na powierzchni dwustu pięćdziesięciu hektarów powstało około dwustu obiektów. Były to schrony przeciwlotnicze, obiekty o lżejszej konstrukcji z betonu i cegły oraz baraki drewniane. Kwatera dysponowała dwoma lądowiskami i dworcem kolejowym. W obliczu zagrożenia atakiem zbliżających się wojsk radzieckich dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Adolf Hitler bezpowrotnie opuścił Wilczy Szaniec. Dwa dni później feldmarszałek Wilhelm Keitel wydał rozkaz zniszczenia Wilczego Szańca. W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęło się wysadzanie schronów i baraków, które zachowały się w takim stanie do dnia dzisiejszego. Dotarliśmy na miejsce. Podróż dosyć szybko nam minęła.
No nie wiem.
Jesteśmy już przygotowani i wchodzimy, żeby zwiedzać, żeby zwiedzać kompleks bunkrów, który znajduje się w Wilczym Szańcu.
Jesteśmy zwarci i gotowi.
Tak jest. Barak narad sztabowych wyglądał w środku tak. Praktycznie już tutaj nic nie zostało. Jedynie zarys tego budynku. Historyczne zdjęcie, które upamiętnia wyjście z baraku. Wyjście z baraku narad. Zachowały się tutaj jeszcze elementy stalowe w postaci drzwi, jak również okiennicy.
Kawałek kaloryfera leży.
Co?
Kawałek kaloryfera nawet leży.
Ewelinka zadumana podgląda kolejne zdjęcie i kolejny obiekt, który jest w tle. Gdzie diabeł nie może, tam kobietę pośle. Ewelinka idzie między zwały bunkra spojrzeć, jak to tutaj wszystko wygląda.
Jestem przygotowana.
Lampka jest. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę, ile to... Ciekawe, ile tonu betonu na taki jeden bunkier był użyty.
No wyobraź sobie, że na pewno trochę użyli.
Generalnie każdy jest różnej wielkości i to też pewnie różnej ilości, ale to robi, to robi wrażenie.
Wielkość ma znaczenie.
Wielkość można znaczenie, prawda? A tu zajrzyjmy sobie, o, gdzieś tam można zajrzeć, tam było przejście, ale tam nie będziemy się drapywać, dlatego że nie jesteśmy do tego przygotowani, nie mamy pozwoleń. Idziesz tam?
No way. Nie ma mowy.
Jeszcze tam można iść do góry, zobacz.
A, widzisz?
No. O. Wdzieramy się tam, wdzieramy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Proszę.
Co? Nie wiedziałeś, że takie miejscowe fajne są? Zobacz.
Jak w górach się czuję. Zaświecę. Piwnica.
Zajrzyjmy do tej piwnicy. Nawet jest jasno tam.
Nawet trochę.
Przyświeć tam poniżej.
Tam nic nie widać. Śmieci.
Śmieciuchy. I tam jeszcze wyżej można wejść.
Już nie przesadzaj, tak wysoko nie będę się wdzierać. Nie jestem przygotowana w góry.
No i idziemy dalej. Idziemy w kolejne miejsca, gdzie usytuowane są bunkry. Ale najpierw musimy się stąd wydostać, a to już gorsza sprawa, bo trzeba patrzeć na nogi.
To już skończ nagrywać, bo żeby nie było, że nagrasz mi jak się lutnę. Ty lepiej patrz pod nogi.
Dasz radę.
Zawsze. Trochę mokro tu.
Zajrzyjmy chociaż tutaj tak po cichaczu w te jedno miejsce, zobaczcie. Tam było, było zejście, ale nic nie widać.
Chcesz lampkę? Masz. Chcesz lampeczkę?
Poproszę, przyświeć mi.
No ja tam nie wejdę, jest zakaz, ty proszę.
Cisza. O, o, zobaczcie. Jedno z pomieszczeń bunkra Hitlera. Jest tutaj taki dziwny, jakby to nazwać, dreszczyk emocji, no bo tu odbywały się ważne wydarzenia w tym obiekcie. Co wypatrzyłaś?
Właśnie nic nie wypatrzyłam. Ale świecę sobie latarką, zawsze mam nadzieję, że coś znajdę.
No na pewno coś znajdziesz.
Coś takiego przecież
Takie pancerne drzwi na rygle zamykały wejście. Tymi schodkami można było wejść do góry i wchodził tędy na pewno Adolf Hitler.
Tylko jakieś przejście, zobacz, jakieś ten drzwi kratkowane. Czy kratkowane, może jakaś krata.
Chyba najbardziej zbrojony ten bunkier i najgrubszy. No ale wódz trzeciej Rzeszy musiał być dobrze chroniony.
Uważaj. Żeby wypadła. Tu było okienko.
Okienko.
Czyś mnie wal?
Nie, ciebie nie. Kamień pamiątkowy. Idziemy dalej. I tutaj też jest zakaz wejścia. Też tutaj obniżony, obniżony strop. Schody i ciekawska Ewelina.
Tak jest. Ale tam chyba jest ten, pomurowany. Chyba, że takie cienkie e, przejścia mieli. Musiał być ktoś bardzo szczupły.
Nie, te bunkry są wysadzone i dlatego one zmieniły jakby swój pierwotny stan.
Nie, no widać jasno i wyraźnie, że to zamurowane jest w środku.
Idziemy dalej za Eweliną, bo ona ciekawska, wszędzie chce wejść, to będzie można przy okazji coś nagrać.
Nie, nie.
O, tutaj to wchodzimy do miejsca, gdzie Adolf Hitler prowadził też tutaj narady i strzegł swojego bezpieczeństwa, o ile tak to można powiedzieć. Tam dalej nie przejdziemy. A tutaj jest... Co tutaj jest?
A tam wolno?
Tu wolno. A tutaj jest sklepienie, widać nad oknem, które tutaj kiedyś było.
Chłopak wyskoczył zza rogu. Ja mówię, o Boże, on mówi, nie, nie, to nie Hitler.
No tam to raczej ja bym nie weszła. I tobie też nie radzę. Nie będę cię składać.
dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Wilczym Szańcu, kwaterze głównej Adolfa Hitlera, przeprowadzono nieudany zamach na jego życie. Sprawcą był pułkownik Klaus Stauffenberg, który należał do grupy spiskowców. Zamach przeprowadzony przez grupę oficerów Wehrmachtu, skupioną wokół pułkownika Klausa Stauffenberga, miał stanowić początek obalenia Adolfa Hitlera. Pułkownik początkowo był wielkim entuzjastą polityki Führera. Z czasem jednak zaczął zauważać, że działania wodza Rzeszy doprowadzą kraj do upadku. Stauffenberg jako szef sztabu Armii Rezerwowej brał czynny udział w naradach wojskowym w Wilczym Szańcu. Podczas jednej z nich zdecydował, że podłoży na sali bombę. Przed naradą dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku poprosił o miejsce w pobliżu Hitlera, argumentując to kłopotami ze słuchem. Po wejściu na salę pozostawił teczkę z ładunkiem wybuchowym w odległości dwa i pół metra od niemieckiego przywódcy i wyszedł ze spotkania, tłumacząc się ważną rozmową telefoniczną. Bomba eksplodowała o dwunastej czterdzieści dwa. Hitler jednak przeżył zamach, odnosząc tylko powierzchniowe rany. Niemiecki oficer w przekonaniu, że Hitler nie żyje, ewakuował się i udał w stronę Berlina. Tego samego dnia wydano rozkaz aresztowania jego oraz współpracujących z nim spiskowców, a następnie skazano ich na karę śmierci poprzez rozstrzelanie. Przytuliłem się do przewodnika, żeby posłuchać trochę do przewodnika, żeby posłuchać trochę informacji o tym bunkrze Hitlera.
Dokąd się przytulasz?
Okazuje się, że jedna ściana miała cztery i pół metra szerokości, a były trzy warstwy w jakiś tam sposób usytuowane, pewnie technicznie to było odpowiednio zrobione, także cała jedna ściana miała dwanaście, trzynaście i pół metra, jako ciekawostka.
cztery i pół metra. Też słyszałam to. Trzy warstwy. Przepraszam, drapałam cię.
No i tutaj w tym kompleksie, gdzie jesteśmy, w szczycie, w szczycie jakby funkcjonowania tego kompleksu było obsługi dwa i pół tysiąca żołnierzy niemieckich. Niesamowita ilość. My tak pokrótce Wam pokazujemy te wszystkie bunkry, które tutaj są. Natomiast no, zachęcamy Was, żebyście przyjechali i to wszystko też zobaczyli. O, a tam kolejne, zobacz. Drzwi. Idziemy tam zobaczyć. Budynek adiutantury usytuowany obok bunkra Hitlera. Zachowały się z tego budynku drzwi metalowe. Solidna robota, zobaczcie, to wszystko jest naprawdę tutaj takiej grubości, że w razie jakichś działań wojennych było to praktycznie nie do zdobycia. A tutaj chyba wizjer. Odwrotnie są drzwi ustawione.
Chcesz tam wejść do środka?
Tak jest, nawet muszę.
No to wchodzimy.
Moja natura by mi nie pozwoliła nie wejść.
Schron węzła łączności. Widzę już napis na tablicy informacyjnej. Schron numer dwadzieścia jeden.
No proszę, widzisz, nawet światło jest.
O, można sobie przejść.
O, zobacz, jak fajnie tam zrobili. Uważaj, patrz pod nogi.
O, zaglądamy sobie, tam jest makieta. Pokazani są łącznościowcy na tej makiecie, a to było ich pomieszczenie. A teraz bardziej to, co z tego zostało. I tak zakończyliśmy nasze szybkie zwiedzanie bunkrów w Wilczym Szańcu. Jedziemy dalej na kolejne bunkry. Oczywiście też będą poszukiwania. Jak wrażenia?
Smutno.
Smutno?
No tutaj jak byliśmy i tam o tej Warszawie pokazywali te zdjęcia tych dzieciaczków.
No niestety to jest wojna. My, my tylko widzimy namiastkę tego i możemy wczuć się w tą atmosferę. Obyśmy nie musieli w tych wojnach uczestniczyć. Tego życzę sobie, tobie i państwu. A my jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
czterysta metrów od Wilczego Szańca jest tak zwana trzecia strefa, gdzie jest kolejny kompleks bunkrów. Też potężne, też wielkie, ale też można wejść i na górę. Zobaczcie, po tej drabince.
Chodzimy?
No to wchodź.
Nie mogę, mam spódniczkę. Do odważnych świat należy.
A ja zapomniałem, że ja mam lęk wysokości.
Zapomniałeś? To dobrze, że ci się nie przypomniał, jak jesteś u góry. Ja bym po ciebie nie poszła. Byś musiał skakać. Jak wejdziesz na górę, to powiedz mi, co tam widzisz, a?
Na razie nisko.
Co? Strach ci nie pozwala?
Nie chcesz się, żebyś się o mnie martwiła.
A ja nie chcę, żebyś tam właził, bo spadniesz i popsujesz nam wyjazd. Nogi ci się trzęsą?
Otóż to, bo teraz jedziemy dalej i kolejna część dnia poszukiwania. Poszukiwania w tak cudownym miejscu, gdzie jest klimat drugowojenny.
Z Gierłoży, z Wilczego Szańca przemieściliśmy się w okolice Ełku. W trasie spędziliśmy dwie godziny, żeby tutaj przyjechać ze znajomym i wbić szpadel w jego ziemię. A co do szpadla, zobaczcie, komuś tutaj mocno przyrdzewiała szpadel. Ktoś tutaj długo nie kopał, prawda?
Nie tylko szpadel przerdzewiał.
A co ci jeszcze przyrdzewiało?
Szpadel.
O, o, dzisiaj będzie można go ponownie rozdziewiczyć.
Tak jest.
Jest już pierwsza znajdka, zobaczcie, z bardzo ciekawego miejsca, ale zanim to wam dokładnie pokażę, co to za moneta, muszę wam powiedzieć, że e, prowadzimy poszukiwania w miejscu, gdzie podczas pierwszej i drugiej wojny światowej przetaczały się tutaj fronty, także jest szansa na jakieś bardzo ciekawe znalezisko. A tymczasem wracamy do tej monety i zobaczymy, co to jest. Ja już ją tutaj o, rozpaławiam. A, i zobaczcie, jest już pierwsza moneta wojenna. Jest to jeden fening, jeden fening z tysiąc dziewięćset prawdopodobnie czterdziestego roku. Widać tutaj dokładnie. Także jest dobry początek. Mam nadzieję, że będzie coś jeszcze lepszego. Dlatego odpowiednio dostroję wykrywacz i ruszam dalej. Zobaczyć, co tam znalazła Ewelinka. Jakie skupienie, jakbyś wykopała co?
Bo coś popsułam.
Coś popsułaś?
No.
Coś popsułaś.
Ale nie wiem.
Też taki fragment łyżki, jak ja znalazłem.
Skąd wiesz, że mam fragment łyżki?
No.
Bo mi się wydaje, że to...
No bo...
A może i ja.
No.
No może i tak.
Najpierw fragment łuski zniszczonej, a tutaj w dołku jest cała, ale ze zbitą spłonką. A tym razem przedwojenny korek bezpieczeństwa. Zobaczcie, dużo się różni od tych naszych współczesnych. Fragment łyżki. Ołowianej łyżki. Co tam tak się skupiasz i memlasz tym propointnerem?
No wiesz, prawdopodobnie były tu dwie osoby, bo wykopałam jedną puszkę i obok druga. Ale już nie będę się tam do niej dobierać. Dwie puszki.
Podkopałem sygnał. Oczywiście musiałem się naskrobać, bo tu jest twarda glina. Myślałem, że to moneta, a to jest, a to jest. Zobaczcie sami. O, najpierw sobie to o, podniesiemy wyżej i już wam sięgam. To jest guzik. To jest po prostu guzik. To jest guzik z jakiegoś munduru.
Myślałem, że szoku dostanę. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka to obrączka. Natomiast to nie jest obrączka. Za chwilę wam to pokażę, jak usunę tą ziemię, ale podejdziemy teraz do Ewelinki, bo ona tutaj narobiła krzyku, że znalazła coś ciekawego.
Nie, tam.
Pokaż, co tutaj masz.
No ja na pierwszy rzut oka też myślałam, że to jest coś... Yy, yy, to znaczy myślałam, że to jest moneta, ale niestety nie jest to moneta, to prawdopodobnie jakiś yy, mechanizm od zegarka, tak? Dobrze mówię?
A nastraszyłaś mnie jak nic.
No ja myślałeś, że co, że coś mnie goni?
Pędziłem. Tak, zobacz moją obrączkę.
A no, jakby tak bokiem postawić, to...
Prawie zegarek i prawie obrączka.
Tak jest. Nie, to miała być prawie moneta i prawie obrączka.
Tak jest.
A jest mechanizm od zegarka i... I co?
Usuń, zobaczymy, co to jest.
I co?
Jest tutaj tak, tak jest twarda tutaj ziemia, że masakra, nie?
Ale to jest takie twarde. Niestety. A poczekaj, może go stuknę moim pędzelkiem. Może to być coś ciekawego, czy nie? A patrz, nie chcę, kurde, wyjść. Zablokował się. O, dobra. O.
O. Ale. A pa, patelnia, no.
Ciężkie.
Patelnia.
Jaka patelnia?
No ciężkie.
A no. Także tak. Na szczęście.
Tak głęboko była. Zobaczcie, jak prawie sztych łopaty, czyli koło trzydziestu centymetrów, taka blaszka. Jest pole, to i musi być podkowa. W ładnym stanie zachowania. Długo, długo nic, aż tu nagle.
Aż tu nagle historia zaczyna się tak, że wyskoczyło mi kawalątek podkowy, więc czułam, że będę mieć kawalątek szczęścia. No i chociaż dobre i to mogę się pochwalić. Dwa feningi.
Ty nie narzekaj, że tylko dwa feningi, bo tych monet coraz mniej jest na polu.
No to fakt.
Dwa feningi, zobacz, i to z którego roku, tysiąc pewnie osiemset dziewięćdziesiąty któryś, albo tysiąc dziewięćsetny, wiesz.
Nie wiem, jeszcze nie patrzyłam, ale zaraz rzucę moim okiem.
O, jest, wiesz, właśnie coś, co mi się lubią najbardziej. A generalnie ciekawe, jak to się stało, że ta moneta znalazła się na tym polu.
No wyobraź sobie!
No, szedł chłop i zgubił.
Nie.
Szła baba i zgubiła.
Wywieźli tu z tym z gnojem.
A,
Czekaj, chcę rok zobaczyć. Nie widzę. Czekaj. tysiąc osiemset siedemdziesiąty. Mm, nie wiem.
tysiąc osiemset siedemdziesiąty, zobacz, czwarty, tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty.
Czwarty.
Ile ona lat leżała w ziemi i czekała, aż ty ją znajdziesz. To jest dopiero...
No bo ona wiedziała, że ja tu przyjdę, nie?
Ta, ciekawe skąd.
No.
Obszedłem ten snopek, który za chwilę zobaczycie wokoło i dwa sygnały, dwa piękne sygnały. Pierwszy z nich to O, taka oto, taki oto fragment jakiegoś, jakiejś bransoletki. Zobaczcie, trzeba będzie tutaj...
Albo medalika.
Raczej nie, bo zobacz.
No ale zobacz, tu brakuje uszka, a tu jest takie, żeby można było zaczepić.
No, no, no tak, no można. Ale nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś granat, czy to po prostu jest biżu, część biżuterii, czy to jest jakieś kółko, o, coś ozdobionego, nie?
Zdobione.
No i teraz podejdziemy do drugiego sygnału. Wszystko tutaj w tym obrębie tych dwóch fenisi, co Ewelinka znalazła, się dzieje.
Moje feningi były znalezione tutaj.
Odkładam tą, tę część. Zobaczcie. Ja to skojarzyłem z guzikiem.
Ja to bym pomyślała, że moneta.
Patrzę najpierw, zobaczcie, pierwsze co to skojarzyłem, że jest to srebrna moneta. Waliło jak nic, podkopałem. Jak to było mokre, to mi się tutaj pokazały jakieś zdobienia. Zaraz to przeczyścimy i zobaczymy, co to mogło być. Czy tylko mnie fantazja robiła w konia. Zobaczcie.
Weź poczyść jeszcze.
Zaraz przyczyścimy i zobaczymy, czy coś będzie bardziej jeszcze widać. O. Czy są, jakie, no są jakieś zdobienia.
Coś tam jest, no.
Prawdopodobnie taki zdobiony i srebrzony guzik był. Także cieszę się niesamowicie. Co prawda to sukces Ewelinki, bo przyciągnęła mnie tutaj, bo tak bym pewnie poszedł w drugą stronę.
Latasz za mną.
No ale zobaczcie jeszcze raz. Piękny. To będzie srebrzony guzik. Srebrzony guzik.
Myślisz, że to guzik?
Raczej chyba tak. Albo jakaś nabijka. Zadowolona?
Z czego?
No z blaszki. Niemiecka blaszka drugowojenna.
Blaszka to blaszka.
No nie, bo jest D R G M, czyli jest oznaczenie niemieckiej normy.
Normy czego?
No, normy, normy.
No właśnie.
<laughs>
Niemiecka norma na blaszce.
Jakościowa.
Aha, okej. Może być.
Jest coś ciekawego, w końcu jest. Zobaczcie. Praktycznie było na powierzchni. Podkopałem tylko drobny, drobnie, drobną tą łopatę. Zrobiłem ten urobek na zewnątrz i pokazało nam się. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka pewnie wam nic to nie mówi. To jest tył tego przedmiotu, a to jest przód. To jest niekompletne. Tu powinno być szkiełko, płyn i miejsca do wskazania kierunków świata. Także to jest kompas, a bardziej to, co z niego została, cała ta ramka. Kompas drugowojenny. Także ciekawostka, ciekawostka i no i super, no i super i z tego też się cieszę.
I super.
Ewelina tam walczy z sygnałem. Ostatni jej sygnał na tym polu, bo zrobiło się upalnie, jest twardo, no i nie ma żadnych śladów ani pierwszo, ani drugowojennych, nie licząc kilku wystrzelonych łusek. Także to, co wykopię tutaj, będzie oznaczało zakończenie poszukiwań na tym polu. I my jedziemy dalej, jak się dokopię.
Jak się dokopie. I moim ostatnim sygnałem na tej łące jest właśnie oto taka kuleczka.
Kuleczka muszkietowa.
Ciężko było się do niej dostać, bo jest tak masakrycznie ta twardo, to będę miała pewnie zakwasy od kopania.
Odkrywca Historii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy w w w kropka odkrywca historii kropka com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty zero procent paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.